MMA to nie tylko sport. To arena, gdzie ścierają się nie tylko ciała, ale i ego, ambicje oraz osobiste historie. Gdy napięcie między zawodnikami sięga zenitu, a słowa przeradzają się w ciosy, rodzą się rywalizacje, które na zawsze zapisują się w pamięci fanów. Niektóre były brutalne, inne pełne psychologicznej gry, ale każda z nich miała ogromny wpływ na historię tego sportu. Dziś przedstawiamy 10 największych i najbardziej zaciekłych rywalizacji w dziejach MMA. Pojedynków, które rozpalały emocje i zmieniały oblicze oktagonu. Gotowi? Zaczynajmy! Jon Jones kontra Daniel Cormier. Niektóre rywalizacje w MMA to czysta sportowa konkurencja, ale są też takie, które przeradzają się w coś głębszego, w osobistą wojnę, w emocjonalną ranę, która nigdy się nie goi. I właśnie taka była historia Jona Jonesa i Daniela Cormiera. Dwójki wybitnych zawodników, których ścieżki od początku były skazane na kolizję. Wszystko zaczęło się niewinnie w 2010 roku za kulisami gali UFC 121. Jones, wtedy jeszcze młody wilk, spojrzał na Cormiera i powiedział: założę się, że potrafiłbym cię obalić. Dla zwykłego człowieka to żart, ale dla Cormiera, olimpijskiego zapaśnika, to była obraza. I choć w tamtym momencie nic jeszcze nie eksplodowało, iskrzenie już się zaczęło. Gdy Cormier w 2014 roku przeszedł do kategorii półciężkiej, napięcie wylało się na światło dzienne. Podczas konferencji prasowej doszło do fizycznej bójki. Kamery zarejestrowały moment, w którym obaj rzucają się na siebie z wściekłością w oczach, ale jeszcze gorsze było to, co działo się poza kamerą. W wywiadzie dla ESPN, kiedy myśleli, że mikrofony są wyłączone, Jones wycedził przez zęby pogróżki, które pokazały jego prawdziwe oblicza. To już nie była gra, to była osobista nienawiść. Pierwszy raz zmierzyli się na UFC 182. Jones wygrał przez jednogłośną decyzję, a Cormier, załamany, ale dumny, przysiągł, że wróci. Ich rewanż na UFC 214 miał być finałem tej historii i przez chwilę wydawało się, że Jones zwyciężył w spektakularny sposób.
He's just having a hard time reaching John. Oh, John landed a high kick. That could be it.
Cormier trying to survive.
That's it.
That is it.
He's out. He's out.
Jon Jones has done it.
Ale potem przyszła informacja, która zburzyła wszystko. Jones oblał test antydopingowy. Walka została unieważniona. Pas wrócił do Cormiera, ale gorycz pozostała. Po wszystkim obaj poszli w różne strony. Cormier zdobył pas w wadze ciężkiej. Jones wrócił, ale raz po raz wikłał się w kontrowersje i skandale. Mimo upływu lat, każde ich spotkanie, choćby tylko słowne w mediach, przypomina, że ta rywalizacja nigdy się naprawdę nie skończyła. To nie była tylko walka o tytuł, to była walka o dumę, o szacunek, o to, kto naprawdę zasługuje na miano najlepszego i żadnemu z nich nie udało się tego rozstrzygnąć raz na zawsze.
Chael Sonnen kontra Anderson Silva. Czasem wróg nie musi cię uderzyć, by zniszczyć twoją reputację. Wystarczy, że mówi. Głośno, bez końca i bez litości. Kiedy Chael Sonnen pojawił się na radarze Andersona Silvy, nie był jeszcze nikim wyjątkowym. Dobre zapasy, twardy charakter, przeciętny rekord. Ale miał coś, czego nie miał nikt inny. Bezwzględny język i niekończące się pokłady prowokacji. A jego celem stał się niekwestionowany król wagi średniej. Cichy, dystyngowany, niemal nietykalny Anderson Silva. Sonnen nie chciał tylko walczyć, on chciał zniszczyć mit. Przez miesiące kpił z Silvy, jego akcentu, stylu walki, narodowości. Obrażał jego trenerów, rodzinę i kraj. Z każdą konferencją napięcie rosło. Silva milczał, ale nie zapomniał. 7 sierpnia 2010 UFC 117 Sonnen zrobił to, czego nikt się nie spodziewał. Przez 5 rund rozbijał mistrza, obalał go, dominował. Komentatorzy byli w szoku, fani w osłupieniu. Aż na 2 minuty przed końcem walki Silva zapiął trójkąt, który szybko zamienił się w dźwignię.
Record-setting win streak.
Triangle.
Watch out!
Triangle.
This is trouble!
Chael's in big trouble.
Anderson Silva finishes fight!
Chael's got his legs. He's got his legs across. That's what's he's
It is all over!
Sonnen odklepał. Jeden błąd. Cała nienawiść spłacona jednym ruchem. Ale wojna się wcale nie skończyła. Chael wrócił, głośniejszy, bardziej zuchwały. Oskarżał Silvę o doping, oszustwa, tchórzostwo. UFC wiedziało, że musi dojść do rewanżu. I doszło. UFC 148. Tym razem Silva nie dał mu szans. Druga runda, kolano w korpus i koniec złudzeń. Wszystko, co Sonnen budował miesiącami, rozsypało się w sekundę. Ale jego rola była nie do przecenienia. Z hejtera stał się bohaterem, z prowokatora legendą mikrofonu. A Silva? Utrzymał tron, ale ta rywalizacja zostawiła na nim rysę, której nigdy nie dało się całkiem zmazać. Sonnen kontra Silva to nie była tylko walka o pas. To było zderzenie ciszy z hałasem, godności z bezczelnością, klasy z chaosem. I choć to Silva wychodził z klatki zwycięskiej, to właśnie Chael Sonnen pokazał światu, że legenda też może krwawić. Conor McGregor kontra Khabib Nurmagomedow. Czasami granice między sportem a nienawiścią zacierają się tak bardzo, że nie da się już odróżnić walki od wojny. Historia Khabiba Nurmagomedowa i Conora McGregora to nie była zwykła rywalizacja. To była detonacja, powolna, napięta, a w końcu brutalna. Z jednej strony Khabib, skromny, cichy, niepokonany Dagestańczyk, wychowany w cieniu gór, z wartościami wyniesionymi z tradycji i wiary. Z drugiej Conor, bezczelny, przebojowy, ikona nowoczesnego MMA, mistrz dwóch kategorii wagowych, który zmienił każdą konferencję w scenę i każdą walkę w show.
Ich spotkanie było nieuniknione, ale nikt nie przewidział, jak głęboko sięgnie ta nienawiść. Kiedy McGregor stracił pas przez brak aktywności, Khabib wszedł na jego miejsce. Zdobył tytuł, którego Irlandczyk nie zamierzał oddać bez walki. To właśnie wtedy Conor przekroczył każdą granicę. Atakował Khabiba słownie, uderzając w jego religię, ojca, naród. I w końcu, dosłownie, rzucił metalowym wózkiem w autobus, w którym siedział Khabib. UFC nigdy wcześniej nie doświadczyło czegoś takiego. 6 października 2018 roku, UFC 229. Gala, która przeszła do historii. W walce wieczoru Khabib zdominował McGregora, sprowadzając go raz za razem, tłamsząc, aż w czwartej rundzie go poddał. Ale to, co stało się później, przyćmiło wszystko. Khabib przeskoczył przez klatkę i zaatakował narożnik Conora. W oktagonie wybuchła bijatyka. Widownia oszalała. Chaos, krzyki i strach. Dla wielu był to moment, w którym MMA sięgnęło dna. Dla innych kumulacja najprawdziwszej, najbardziej surowej emocji, jaką ten sport może wygenerować. Obaj zawodnicy zostali zawieszeni. Kara przyszła, ale nienawiść nie zniknęła. Do dziś Conor rzuca zaczepki. Khabib milczy, ale jego spojrzenie mówi wszystko. Rewanż nigdy nie nadszedł. I może to lepiej, bo nie każdą wojnę da się zakończyć walką, nie każdą ranę da się zakończyć werdyktem, a to, co wydarzyło się między Khabibem a Conorem, zostanie z nami na zawsze. Chuck Liddell kontra Tito Ortiz. Zanim UFC stało się gigantycznym widowiskiem, zanim Conor McGregor nauczył świat, czym jest trash talk, istniał konflikt, który zbudował fundamenty współczesnego MMA. Chuck Liddell kontra Tito Ortiz. Rywalizacja, która podzieliła fanów, zniszczyła przyjaźń i na lata stała się twarzą brutalnego świata oktagonu. Na początku byli kolegami. Treningi, wspólne obozy, ta sama organizacja, ale sukces zmienia ludzi. A kiedy jeden z nich sięga po chwałę, drugi nie zawsze chce zostać w cieniu. Liddell, cichy zabójca z kamienną twarzą i nokautującymi pięściami. Ortiz, mistrz mikrofonu, który tańczył nad przeciwnikami i obrażał ich z uśmiechem. Ich relacja pękła wtedy, gdy stawką stał się pas i ego. Tito długo unikał walki z Liddellem, tłumacząc się przyjaźnią, ale Chuck widział w tym strach. Publicznie mówił, że Ortiz nie chce konfrontacji, a kiedy w końcu do niej doszło na UFC 47 w 2004 roku, wszystko się rozstrzygnęło w brutalny sposób. Chuck Liddell znokautował Ortiza w drugiej rundzie, bez cienia emocji, bez współczucia, jakby chciał mu udowodnić, że żaden sentyment nie przetrwa w oktagonie. Ale to nie był jeszcze koniec. 3 lata później zmierzyli się ponownie, tym razem na UFC 66. Liddell znów zwyciężył, tym razem przez techniczny knockout w trzeciej rundzie. Ortiz został rozbity, ale choć przegrał, nie przestał mówić. Upokorzenie nie zakończyło konfliktu, tylko go podsyciło.
Lata mijały, UFC się zmieniło, ale duch tej rywalizacji nie gasł. Aż w 2018 roku w innej organizacji i w innych ciałach, starszych i wolniejszych, doszło do trzeciej walki. Tym razem to Ortiz zwyciężył, nokautując Liddella w pierwszej rundzie, ale to już nie było to samo. To była tylko blada kopia dawnych dni, wspomnienie starej wojny. Liddell kontra Ortiz to opowieść o przyjaźni zniszczonej przez chciwość, o dumie, która nie zna kompromisów. To historia, która przypomina, że w MMA każdy uśmiech może kryć zdradę, a każdy brat może pewnego dnia stanąć po drugiej stronie klatki, z pięścią gotową do ciosu. Ronda Rousey kontra Miesha Tate. Zanim kobiece MMA zdobyło światowe uznanie, istniały dwie kobiety, które rozpaliły ogień, ale ten płomień nie był z przyjaźni. To była czysta nienawiść. Ronda Rousey i Miesha Tate, dwie pionierki, które nie tylko rywalizowały o pas, ale toczyły ze sobą wojnę ideologiczną. Jedna była twarzą rewolucji, a druga jej pierwszą ofiarą. Wszystko zaczęło się w 2012 roku. Rousey, olimpijska medalistka w judo, była nową twarzą kobiecego MMA. Głośna, bezpośrednia i brutalnie skuteczna. Tate, już wtedy mistrzyni Strikeforce, była twarda, doświadczona, ale nieprzygotowana na burzę, jaka nadchodziła. Ronda zdobyła walkę o tytuł przez trash talk i medialną presję. Wielu uważało to za brak szacunku, ale potem weszła do klatki i udowodniła, że nie potrzebuje aprobaty. W ich pierwszym starciu Rousey złamała Tate rękę już w pierwszej rundzie. Bez litości, bez żalu. Czysta dominacja. I tak rozpoczęła się era Rondy. Ale Tate nie odpuściła. Uważała, że Ronda jest arogancka, toksyczna i że reprezentuje wszystko, co złe w nowym MMA. Rousey z kolei uważała Tate za hipokrytkę, która nie może pogodzić się z utratą światła reflektorów. Ich rewanż miał miejsce już w UFC podczas The Ultimate Fighter 18, gdzie obie były trenerkami. Ich relacja, pełna jadu, obraźliwych komentarzy i psychologicznej wojny, przeszła do historii. W klatce Rousey znowu była lepsza. Trzy rundy, a na koniec kolejne poddanie. Kolejny pas do kolekcji. Zero uścisku dłoni, zero szacunku. Ale historia ta miała jeszcze jeden akt. Gdy Ronda upadła, brutalnie znokautowana przez Holly Holm, Tate wróciła. Pokonała Holm i zdobyła pas, który przez lata był dla niej nieosiągalny. Rousey zniknęła z mediów, milczała i choć nigdy więcej nie zawalczyły, ta rywalizacja do dziś budzi emocje. Ronda Rousey kontra Miesha Tate to opowieść o dwóch kobietach, które nie chciały tylko wygrać, chciały zniszczyć siebie nawzajem, bo czasem największa wojna to ta, w której nie chodzi już o pas, tylko o to, kto zostanie zapamiętany.
TJ Dillashaw kontra Cody Garbrandt. Zdrada boli najbardziej wtedy, gdy pochodzi od kogoś, kogo uważałeś za brata. W świecie MMA nie brakuje rywalizacji, ale tylko nieliczne są tak osobiste, tak pełne emocji i tak toksyczne, jak wojna między TJ Dillashawem a Codym Garbrandtem. Obaj wywodzili się z tego samego miejsca, Team Alpha Male w Sacramento. Cody był młodym, gniewnym talentem, TJ ułożonym mistrzem wagi koguciej, który dzięki tej drużynie sięgnął po pas. Ale kiedy Dillashaw postanowił odejść do Elevation Fight Team i pracować z trenerem, którego reszta zespołu znienawidziła, pękła nie tylko więź. Pękło wszystko. Dla Cody'ego to nie była decyzja sportowa. To była zdrada. Nazywał TJ'a wężem, fałszywym przyjacielem i zdrajcą rodziny. Na każdej konferencji prasowej gotował się z wściekłości. Dillashaw odpowiadał spokojniej, ale z każdą kolejną zaczepką pod maską buzowała frustracja. W końcu nie chodziło już o pas. Chodziło o dumę, o zemstę. 4 listopada 2017, UFC 217. Cody miał swój moment, końcówka pierwszej rundy, gdzie trafił TJ'a czysto i powalił go na deski. Był o krok od skończenia walki, ale druga runda należała do Dillashawa. Cios za ciosem, precyzja, spokój i knockout. Cody padł, a Dillashaw zamiast cieszyć się z odzyskanego pasa, krzyczał mu w twarz. Emocje wzięły górę, ale to nie był koniec. Rewanż nadszedł szybko. UFC 227, sierpień 2018. Tym razem Dillashaw zakończył wszystko jeszcze szybciej. Pierwsza runda i knockout. Garbrandt znów na deskach. Marzenia rozbite, duma zdeptana. Ich rywalizacja zakończyła się bez trzeciej części. Dillashaw później został zawieszony za doping, a Garbrandt nigdy nie wrócił na ten sam poziom. Dla wielu fanów to była tragedia. Historia dwóch przyjaciół, których rozdzieliło ego i ambicja. TJ Dillashaw kontra Cody Garbrandt to przypomnienie, że największe wojny nie zawsze toczą się między obcymi. Czasem największym wrogiem staje się ktoś, kto zna cię najlepiej, bo był kiedyś po twojej stronie. Colby Covington kontra Jorge Masvidal. Niektóre wojny zaczynają się w oktagonie, inne dużo wcześniej. W siłowni, w szatni, w zaufaniu, które ktoś brutalnie zdradza. Jorge Masvidal i Colby Covington. Kiedyś najlepsi przyjaciele, niemal bracia. Treningi, wspólne obozy, wspólne cele. Obaj zaczynali z dna, spali na kanapach, walczyli o każdy grosz, marzyli o tym samym, o sławie, pieniądzach i zwycięstwie. Ale z czasem coś zaczęło pękać. Colby coraz bardziej odklejał się od rzeczywistości. Zaczął kreować siebie na medialnego potwora. Głośny, cyniczny, bezwzględny. Robił wszystko dla uwagi. Masvidal patrzył na to z rosnącym niesmakiem, bo dla niego lojalność i zasady były ważniejsze niż sława. A kiedy Covington zawiódł tych, którzy mu zaufali, przyjaźń przerodziła się w nienawiść.
Colby podobno nie zapłacił trenerowi. Masvidal odebrał to jako cios w serce. Dla niego to nie był tylko biznes. To był kodeks, honor, a Colby go złamał. Od tego momentu wszystko było osobiste. Wywiady pełne jadu, zaczepki, groźby. Masvidal mówił wprost: zamierzam go pobić. Na ulicy albo w klatce. A Covington śmiał się, prowokował, nazywał Masvidala fałszywym gangsterem. W końcu UFC 272. Długo wyczekiwane starcie. Napięcie można było kroić nożem, ale to nie była walka marzeń dla Masvidala. Colby, zapaśnik z piekła rodem, zneutralizował jego styl. Obalał, dominował, gasił emocje klinczem i kontrolą. Masvidal miał swoje momenty, ciosy, błyski furii, ale to nie wystarczyło. Covington wygrał jednogłośnie i nie dał zapomnieć, kto zszedł z oktagonu pokonany. Ale dla Masvidala ta wojna się nie skończyła. Niedługo później zaatakował Colby'ego przed restauracją w Miami. Ulica znów przemówiła. Skończyło się na zarzutach i rozprawach. Wojna przeniosła się z oktagonu na sądowe sale. Masvidal kontra Covington to nie była rywalizacja sportowa. To była zdrada, która przerodziła się w nienawiść. Historia dwóch przyjaciół, którzy stali się śmiertelnymi wrogami. I do dziś nikt nie wie, czy to naprawdę koniec. Israel Adesanya kontra Alex Pereira. Czasem to nie ty wybierasz swojego nemezis. Czasem on po prostu wraca. Ponownie i ponownie. A każda próba ucieczki kończy się w ten sam sposób. Porażką. Dla Israela Adesanyi tym nemezis był Alex Pereira. Mroczny cień z przeszłości. Potężny, milczący i nieustępliwy. Ich historia nie zaczęła się w UFC, tylko w kickboxingu. Dwa starcia, dwie porażki Adesanyi. Jedna decyzją sędziów, druga przez brutalny knockout. Ten drugi cios na długo pozostał w jego głowie. Gdy Adesanya wchodził do UFC, budował imperium. Stylowy, pewny siebie z wyraźnym talentem i osobowością. Został mistrzem, dominował kategorię średnią, wygrywał walki z chirurgiczną precyzją. Ale gdzieś w tle, w cieniu reflektorów, Alex Pereira wchodził do MMA. Krok po kroku, bez słów, tylko z jednym celem – dopadnąć Izraela jeszcze raz. I tak właśnie zrobił. UFC 281, listopad 2022. Adesanya prowadził. Wydawało się, że w końcu przełamie klątwę. Ale wtedy nadeszła piąta runda i znajomy koszmar wrócił. Pereira ruszył jak maszyna, cios za ciosem, aż mistrz padł. Historia zatoczyła koło. Trzy walki, trzy porażki. Trzy razy Pereira, kat, a Adesanya ofiara. Ale ta historia miała jeszcze jeden, ostatni rozdział. UFC 287, kwiecień 2023. Adesanya powrócił. Zimny, skupiony, bez show. I w drugiej rundzie znalazł swój moment. Idealnie wymierzony prawy sierpowy. Pereira pada jak drzewo. Adesanya triumfuje, wykrzykując całą swoją nienawiść, ból i satysfakcję. Po latach koszmaru, zemsta.
Mimo to nic nie zostało całkowicie zamknięte. Pereira przeszedł do wyższej kategorii wagowej i znów został mistrzem. Wszystko wskazywało na to, że ich ścieżki mogą znów się przeciąć, lecz obaj postanowili zakopać topór wojenny. Israel Adesanya kontra Alex Pereira to nie była zwykła rywalizacja. To była psychologiczna tortura. Jak walka z cieniem, który zna twój każdy ruch, bo najgorszy przeciwnik to ten, który już raz cię pokonał i wie doskonale, jak to zrobić ponownie. George St. Pierre kontra Matt Hughes. Każdy król ma swojego następcę, ale droga na tron rzadko kiedy jest spokojna. Zanim George St. Pierre stał się symbolem perfekcji i żywą legendą, musiał stanąć twarzą w twarz z człowiekiem, który rządził dywizją półśrednią żelazną pięścią, Mattem Hughesem. Hughes był wtedy niepodważalnym królem, mistrzem, który dominował rywali dzięki swojej sile, zapasom i doświadczeniem w oktagonie. GSP był młody, zdolny, ale skromny. Z szacunkiem patrzył na Hughesa jak uczeń na mistrza. W 2004 roku po raz pierwszy weszli razem do oktagonu. Było to brutalne przebudzenie. GSP przegrał przez duszenie trójkątne na kilka sekund przed końcem pierwszej rundy. Później przyznał, że tamtej nocy czuł się, jakby walczył z Bogiem, ale ten Bóg obudził w nim coś więcej niż strach. Obudził obsesję. Obsesję, by stać się najlepszym i by pewnego dnia pokonać człowieka, którego kiedyś podziwiał. Lata treningu, walk i doskonalenia techniki. GSP nie był już chłopakiem, który wszedł do klatki pełen respektu. W 2006 roku spotkali się ponownie. Tym razem stawką był pas wagi półśredniej. Od pierwszych sekund widać było różnicę. St. Pierre spokojny, skupiony, perfekcyjny. Hughes nie miał odpowiedzi na jego szybkość i wszechstronność. Druga runda, potężne kopnięcie na głowę. Koniec ery Hughesa, narodziny nowego mistrza. Ale prawdziwi mistrzowie nie odchodzą bez walki. W 2007 roku odbyło się ich trzecie starcie. Hughes liczył na odzyskanie tronu, ale GSP był już innym zawodnikiem. Kompletnym, bezlitosnym. Dominacja w każdej płaszczyźnie i końcowe poddanie w drugiej rundzie przypieczętowały zmianę warty. GSP przejął dziedzictwo, które przez lata budował Hughes. Pokazał, że szacunek do legendy nie oznacza strachu przed jej obalaniem. George St. Pierre kontra Matt Hughes to historia ucznia, który przerósł mistrza. Historia o dążeniu do perfekcji, o pokorze i wytrwałości i o tym, że nawet bogów można zdetronizować, jeśli jesteś gotów poświęcić wszystko, by stać się lepszym. Conor McGregor kontra Nate Diaz. Nie wszystkie wojny w oktagonie są planowane. Niektóre wybuchają nagle i wstrząsają całym światem. W 2016 roku Conor McGregor był na szczycie. Mistrz słów, król nokautów, złoty chłopak UFC. Właśnie znokautował Jose Aldo w 13 sekund i szykował się na historyczne przejęcie drugiego pasa. Ale wtedy wszystko się zmieniło. Rafael dos Anjos wypada z walki. UFC szuka ratunku i wchodzi Nate Diaz. Prosto z plaży, bez pełnego obozu, z jednym celem. Zburzyć mit Conora. I tak też zrobił.
UFC 196. McGregor zaczyna jak zwykle. Precyzja, pewność siebie, dominacja, ale Diaz jest nie do złamania. Zaczyna odpowiadać. Kilka lewych prostych później i Conor rzuca się po nogi Nate'a. Diaz świetnie się broni, a chwilę potem duszenie. McGregor odklepuje. Nikt nie wierzy w to, co się właśnie wydarzyło. Pierwsza porażka McGregora w UFC, a Diaz mówi tylko jedno.
Hey, I'm not surprised, motherfuckers.
To nie była tylko porażka. To był szok, jakiego jeszcze nigdy nie widziano. Król został obnażony i Conor nie mógł tego znieść. Rewanż był nieunikniony. UFC 202, sierpień 2016. Obóz McGregora zmienił wszystko. Więcej cardio, więcej strategii, mniej ego. I choć Diaz zadawał ogromne obrażenia, Conor przetrwał. Przetrwał piekło i wygrał na punkty. Walkę uznano za jedną z najlepszych w historii, ale wojna pozostała nierozstrzygnięta, bo Diaz i McGregor to dwa przeciwieństwa tej samej brutalnej monety. McGregor, bogaty, medialny, wygadany, symbol nowoczesnego MMA. Diaz, surowy, autentyczny, uliczny wojownik, który mówi, co myśli, i bije, jak żyje. Po latach ich drogi znów zaczęły się przecinać. Zaczepki w mediach, wywiady, wspomnienia. Fani chcą trylogii, bo czują, że to jeszcze nie koniec, że trzecia wojna musi nadejść. Conor McGregor kontra Nate Diaz to nie była tylko walka. To była historia dwóch światów, które nigdy nie miały się spotkać, ale kiedy to się stało, świat nie mógł oderwać wzroku. I do dziś wszyscy czekają na ostatni rozdział. Jeśli dotrwałeś do końca, daj znać w komentarzu, co myślisz o tym filmie. Nie zapomnij zostawić łapki w górę, a jeśli chcesz więcej treści o sportach walki, zasubskrybuj CombatŚwira i włącz powiadomienia, żeby nigdy nie przegapić kolejnych materiałów, bo kolejny odcinek już wkrótce. Do następnego razu. Cześć!